Wybrałem się dzisiaj, żeby zobaczyć, jak wyglądają stawy. Znaczy, nie wiem, czy to są stawy, no jakieś zbiorniki wodne między Uciechowem a Dobrocinem. I przy okazji zatrzymałem się <clears throat> w miejscu, które na własny użytek nazywam Belwedere. Z uwagi na bardzo ładny widok. Stąd jest świetny widok na Ślężę. Opuściłem Oleszną i jadę teraz w stronę Ratajna. I później przez jakiś czas będę jechał ścieżką rowerową wzdłuż drogi a z Łagiewnik do Dzierżoniowa. A pogoda jest przyjemna. Czasem troszeczkę kropi, ale generalnie jest fajnie. Jest dosyć ciepło. Także jedzie się całkiem fajnie. Kąkole. No jestem już pod Ratajnem. Zatrzymałem się, żeby zrobić zdjęcie tym rolkom ze słomy. To już się na trwałe wpisało w krajobraz. Pewnie mało kto pamięta, że wcześniej były kostki, a takich, którzy pamiętają snopki ręcznie zbierane, to już chyba prawie nie ma. W Ratajnie zegar pokazuje stałą godzinę, nie pamiętam, chyba 10:30. No i kiedyś tamtędy przejeżdżałem, akurat była 23:30 i zdziwiłem się, że zegar chodzi. No tak naprawdę to był zbieg okoliczności.
Kiedyś na tym polu były ogromne stogi, robiłem sobie na nich zdjęcia. Znaczy, nie wiem, czy to można nazwać stogiem, no takie właśnie rolki bardzo wysoko ułożone. Chyba 8 warstw było. No i teraz sobie pomykam przyjemną ścieżką rowerową wzdłuż drogi 384 do Sieniawki, a później odbiję w stronę Jaźwiny, no i stamtąd już chyba tam do Uciechowa pojadę. Staw trzcinowy w Sieniawce. Nie jest to miejsce przyjazne dla obcych. To tylko, nie wiem, kto tu, jacyś ludzie z jakiegoś koła wędkarskiego lokalnego mogą się tu bawić. Ewentualnie <clears throat> mieszkańcy, których posiadłości przylegają do jeziora. Wszystko jest otoczone siatką. A tak trochę niefajnie, no ale cóż. No teraz jadę taką przyjemną, mało uczęszczaną drogą w stronę Jaźwiny. Nawierzchnia jest bardzo fajna, bardzo dobra, a natężenie ruchu małe, także przyjemnie się jedzie. To jest Dębowa Góra, która <clears throat> wbrew nazwie <laughs> porośnięta jest chyba tylko świerkami, bo nie widzę nic innego stąd. No a ja powoli zbliżam się do Kołaczowa. I dopiero na miejscu, to znaczy w Kołaczowie, zdecyduję, którą drogę wybrać. Jakoś tak całkiem niespodziewanie dotarłem do Uciechowa. No i w zasadzie za chwilę będę na miejscu, bo interesuje mnie nie tyle Dobrocin, co ten odcinek drogi, która łączy Uciechów z Dobrocinem, bliżej Uciechowa. Mają być tam jakieś stawy.
Także zaraz będę to ogarniał. No, a jeszcze nie wiem, którą drogą będę wracał. Na pewno nie tą samą. Wybiorę coś innego, żeby było ciekawiej. O, może przez Jaźwinę pojadę, zobaczymy. Na razie jadę do Dobrocina. Stąd jest bardzo fajny widok na Góry Sowie. No, trasa bajeczna. Mimo że słońce nie świeci, to jest bardzo fajnie. I zdaje się, że właśnie dojeżdżam do wjazdu na teren jakichś wyrobisk. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, chłopki, jakiś zakaz wjazdu pod karą administracyjną. Nie dotyczy dzierżawcy. Żałuję, że nie wziąłem drona, bo z góry bym sobie zobaczył, jak to wygląda. Ech, pewnie znowu jakieś koła wędkarskie sobie to wynajmują, no ale tu i tak dostanę się na pewno na teren jakiegoś jeziorka, zaraz zobaczymy. Bo tych stawów ma być tutaj więcej. A poza tym chyba nawet tam podejdę i z góry widzę jakiś taki wał ziemny, to pewnie tam z góry uda mi się popatrzeć na to, zobaczyć, co to jest, jak to wygląda, może zrobię jakieś zdjęcie. O, a tutaj jest kolejny zjazd. Jest jakiś sznurek, ale nie wygląda na to, żeby ktoś tego pilnował. Zaraz zobaczymy. O, motocyklista tam wjechał.
Jest tu jakiś budynek. <clears throat> A tu jest bardzo ładny zbiornik wodny. O, więc to nie jest całkiem opuszczone. Ktoś o to dba. No, ktoś sobie tutaj zadał sporo trudu, żeby ułożyć te stopnie. Fajnie to wygląda. Wiem, że jest tutaj jeszcze kilka zbiorników. Jeden taki całkiem mały, do którego chcę teraz podjechać. Czy właściwie podejść, bo już nie będę tam wjeżdżał. Trochę śmieci. No fajnie to wygląda. O, zaczyna padać deszcz. Przedzieram się <clears throat> przez pole kukurydzy, żeby zobaczyć mały zbiorniczek wodny i przy okazji natrafiłem na grzyba, który <clears throat> wyrasta sobie na kukurydzy. No, dotarłem do tego małego bajorka. Jest w zasadzie całkowicie zarośnięte pałką wodną i jakimś innym zielskiem. No trochę wody tutaj jest, ale to musiałoby długo padać, żeby się trochę więcej uzbierało. A gdyby właściciel pola oczyścił sobie to miejsce, jakby wyrwał te wszystkie, powyrywał rośliny <clears throat> błotne, to miałby takie duże oczko wodne, mały stawik. Bardzo fajnie widać góry Sowie. No, podejdę jeszcze do tego większego zbiornika, zobaczę, jak to wygląda z góry, z wału ziemnego, bo już jestem blisko, to nie będę odpuszczał.
O, stąd widać świetnie Dzierżoniów. Jakieś takie kolorowe bloki. A może popatrzę na to z tamtej strony z góry. Nie chce mi się przedzierać przez jeżyny. Tam prześwituje tafla wody. Widać, że woda nie jest zbyt czysta. Brzegi są oczyszczone, także wędkarze, którym wolno tutaj wędkować, na pewno mają fajnie. To jest wysoka skarpa, jakieś 10 metrów spokojnie. Porośnięta drzewami. No, z tej strony trudny jest dostęp do wody, ale no też można wejść. No tam są jacyś ludzie. Na pewno bardziej uprawnieni do przebywania w tym miejscu niż ja. <laughs> No to dobrze, to spadam. Dużo żarnowca tutaj rośnie. No i wszechobecna nawłóć króluje teraz.
Słyszę bażanta. No dobrze. No, stawiłem jeszcze czoła jeżynowej gęstwinie i udało mi się tutaj dotrzeć bliżej wody. No, miejsce wyjątkowo urokliwe. Tyle, że takie chyba jakieś półprywatne. No dobrze. Postanowiłem objechać jeziorko dookoła, no i okazuje się, że są tu całkiem dobre no, miejsca takie bardzo wygodnie schodzące do wody. Tutaj chyba nawet ktoś przygotował gałęzie na ognisko. Można powiedzieć, że tu jest plaża. Piasek. Bardzo fajne miejsce. Nawet trochę mnie korci, żeby się rozebrać i popływać, ale chyba nie mam na to czasu, bo już robi się dosyć późno. Chciałbym <clears throat> uniknąć jazdy w ciemności, chociaż mam światło, ale no wolałbym jeszcze za dnia dotrzeć do domu. No ale miejsce jest bardzo fajne. Tu jest wschodni kraniec tego zbiornika, właściwie takie obniżenie już zupełnie zarośnięte. <clears throat> A droga oddziela go od kolejnego zbiornika, który prześwituje tutaj między drzewami. Zaraz spróbuję tam dojść. Ciemność, widzę ciemność, no ale ścieżka jest bardzo wyraźna. Widać, że często tutaj ktoś zagląda. No i niestety dużo śmieci jest plastikowych. Bardzo nieładnie. No, jest takie fajne bajorko.
Dużo liści, dużo chyba roślinności wodnej. Tak. Pod tym, tak pod światło trochę nie widzę. No, dosyć zarośnięte, na pewno nie jest głębokie, na pewno jest grząsko, no ale malowniczy zakątek. Podejdę jeszcze z innej strony. <clears throat> Tutaj chyba woda jest bardziej eksponowana. Chociaż... O, proszę bardzo. Jakiś ptak wodny. Bardzo fajnie to wygląda. No, myślę, że może i ryby jakieś tutaj są. <clears throat> Chociaż pewnie byłoby mnóstwo zaczepów, bo pełno liści takich, nie wiem co to za rośliny. Jakieś żółto kwitnące. No dobra, to jadę już z powrotem powoli. No, zatrzymałem się znowu, bo okazuje się, że jest tutaj jeszcze jeden jakiś stawik. Nieduży, ukryty w zaroślach. I właściwie całkiem prawie zarośnięty, ale Pewnie coś tu żyje. W każdym razie miejsce jest ładne. Szkoda tylko, <laughs> że można znaleźć starą oponę czy worek po cemencie. No nie jest to fajne. No, tu zrobili jakieś wysypisko gruzu. Udało mi się wspiąć jakąś zarośniętą ścieżką. I teraz podjadę kawałeczek w stronę Dobrocina, ale nie będę do miejscowości samej wjeżdżał, tylko już zawrócę w stronę domu.